Czy można zarobić duże pieniądze na tatuażach? Wiele osób myśli, że tatuażyści ledwo wiążą koniec z końcem. Branża jest przesycona. Artyści biorą każde zlecenie i pracują po dwanaście godzin dziennie. Ale to nieprawda. Nie masz pojęcia, ile naprawdę można zarobić na tatuażach. Tak naprawdę tatuażysta może zarabiać od pięciu tysięcy do dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie. Osobiście ja w słabsze miesiące zarabiam około dziesięć tysięcy złotych, a w lepsze piętnaście albo siedemnaście tysięcy złotych. Są artyści, którzy biorą od dwóch tysięcy złotych za sesję, a ich terminarz jest pełny na kilka miesięcy do przodu. Wniosek? Tatuaż to nie tylko pasja, ale i świetny sposób na życie, jeśli wiesz, jak to zrobić dobrze. Jak zrobić duże pieniądze na tatuażach w dwudziestym piątym roku? Tatuaż to nie tylko sztuka, ale i wielkie pieniądze. Możesz pracować na ilość i brać klientów za grosze, a możesz zbudować własną markę, wyróżnić się stylem i podnieść ceny kilkukrotnie. Co robią tatuażyści, które nie zarabiają dużo? Przyjmują każde zlecenia, nawet jeśli nie lubią danego stylu. Nie mają własnego charakterystycznego stylu, więc klienci ich nie zapamiętują. Boją się podnieść ceny, myśląc, nikt nie zapłaci więcej. Nie rozwijają social mediów i liczą tylko na polecenie. Co robią ci, którzy zarabiają dziesięć tysięcy plus miesięcznie? Tworzą unikalny styl, dzięki czemu ludzie przychodzą specjalnie do nich. Korzystają z trendów, ale dopasowują je do swojej wizji. Budują swoją markę osobistą przez social media. Sprzedają nie tylko tatuaże, ale autorską sztukę. Dlaczego w dwudziestym piątym roku kluczowe jest znalezienie własnego stylu? Dziś klienci nie chcą po prostu tatuażu, chcą czegoś wyjątkowego. Są gotowi zapłacić więcej, jeśli widzą, że masz swój charakterystyczny styl. Tegoroczne trendy pokazują, że autorskie projekty sprzedają się lepiej niż masowe wzory. Top style w dwudziestym piątym roku, które pomogą Ci się wyróżnić. Cybersygilizm, cybernetyczne symbole, mroczny klimat. Abstrakcje, unikalne artystyczne kompozycje, kolorowe tatuaże. Odważne, dynamiczne kolory wracają do gry. Dodatkowe trendy. Black work plus textures, mocne, czarne tatuaże, skomplikowane wzory i tekstury. Anime i manga style. Czyste linie, jaskrawe kolory, rosnąca popularność. Minimalizm, fine line. Drobne, precyzyjne tatuaże wchodzące do segmentu premium. Patchwork tattoos. Chaotyczne kompozycje wielu małych tatuaży. Surrealizm psychedelic tattoos. Unikalne malarskie kompozycje na skórze. Tatuaże to wielkie pieniądze, wystarczy, że się odważysz i zaczniesz działać. W tej branży wszystko zależy tylko od ciebie i twojego wysiłku. Jeśli jesteś gotowy na zmianę, czas na kolejny krok. Zapraszam cię do następnego odcinku.